Szukając wiedźmy, z którą Ciri miała na pieńku, Geralt spotkał starą znajomą, Keirę Metz. Czarodziejka opowiedziała Wiedźminowi o zamaskowanym czarodzieju, w którego kryjówce miała schronić się Ciri. Wiedźmin wyruszył tam w towarzystwie Keiry.
To tutaj.
Byłaś tu już wcześniej?
Nie. Liczyłam, że elf wróci albo pojawi się tajemnicza dziewczyna, o której mówił. Nie mam pojęcia, czego spodziewać się po tym miejscu.
No to się przekonajmy.
No chodź!
Dziki Gon.
Co? Upiorni jeźdźcy? Myślałam, że oni nie istnieją. To znaczy...
No to przypatrz się uważnie. Jest z nimi nawigator.
Kto?
Możesz nas teleportować na drugą stronę?
Wolałabym teleportować nas do domu. Naprawdę chcesz za nimi iść?
Pośpiesz się!
Gotowe, za mną.
Cholerne teleporty. Ciekawe, gdzie Keira. Keira!
Geralt! Geralt, zrób coś! Wyłażą z tych nor! No użyj znaku albo petardy, czegokolwiek!
Uspokój się, to tylko szczury.
Ja nienawidzę tych szczurów!
Aż tak się boisz szczurów? Mogła się anihilować jednym zaklęciem. Dobrze, już nic nie mówię. Co się właściwie stało?
Coś tutaj wypacza teleporty. Tylko nie wiem, jak im się udało przejść bezpiecznie na drugą stronę.
Dziki Gon używa specjalnej magii teleportacyjnej. Mają do tego wyszkolonych czarodziejów, nawigatorów.
Jak dla mnie mogą sobie mieć nawet trzech sterników i papugę. Ja na pewno nie będę więcej ryzykować.
Ruszajmy. Dziki Gon ma nad nami sporą przewagę, ale może jeszcze nie wszystko stracone.
Zwariowałeś? Musimy się stąd wydostać.
Muszę dowiedzieć się, co robi tu Dziki Gon.
Przyszliśmy szukać elfiego maga, a nie walczyć z gonem.
Jeśli oni dopadną go pierwsi, raczej już z nim nie porozmawiamy, a poza tym...
No, mów dalej. Czekaj, ty masz coś wspólnego z dzikim gonem. Chodzi o Ciri? Nie powiedziałeś mi o czymś, prawda?
Chodźmy, to może ci powiem.
Ty tak zawsze? Zaczynam współczuć Triss i Yennefer.
No już dobrze, ruszajmy. Gwella Glan.
Feve te Larenna Lunet.
To on! Ten elf!
Arvet Tagledyf.
Co to było? Iluzja?
Nie, projekcja morfotyczna.
Jaka projekcja?
Coś w rodzaju czarodziejskiej skrzynki pocztowej. Dużo bezpieczniejsze rozwiązanie niż tradycyjny list, który każdy może zabrać, zanim trafi do adresata.
Ta wiadomość na pewno była dla Ciri. Córka Mewy to dziedziczka Lary Dorren.
Rzeczywiście elfy tak nazwałyby Ciri, ale co z tym znakiem miecza? To jakaś zagadka?
Tak, ale niezbyt trudna. Wystarczy wiedzieć, że miecz Ciri to Zireael, jaskółka.
No dobrze, ale kto poza tobą wie takie rzeczy?
Chyba właśnie o to chodziło. Elfi czarodziej zabezpieczył przejście tak, żeby tylko Ciri mogła do niego dotrzeć.
Pewnie nie przewidział, że pojawi się tu ktoś taki jak ty.
Myślę, że jednak spodziewał się nieproszonych gości. Mam nadzieję, że Dziki Gon trafił na jakieś przeszkody po drodze.
No to chodźmy. Myślisz, że jeśli pójdziemy za znakami jaskółek, to wystarczy?
Zobaczymy.
To wygląda jak stary elfi port.
Pewnie tak docierali tu od strony wody.
Ciekawe, kiedy to było.
Uważaj, te tłuste żółte opary są trujące.
Wiem, nie musisz mnie pouczać. Umiem rozpoznać piestrzenicę lisią.
Vesemir opowiadał, że kiedy nauczył się rzucać igni, od razu wypróbował je na tych grzybach.
Kiepski pomysł. I co?
Cóż, przeżył, a na młodych wiedźminach rany goją się szybko. Chodźmy.
Jaskółka! Czyli dobrze idziemy. Patrz, to wygląda trochę jak tamten filar od projekcji elfiego maga.
Zireael Niforde Soleseir Am. Zireael Niforde Soleseir Am. Heimsil Kelpi.
Kelpi? Chodzi o tego potwora morskiego?
Nie, Ciri nazwała tak swoją klacz. Podobno potrafiła galopować jak demon.
Rzeczywiście dobre imię dla konia. To co, szukamy?
Kelpi. Rysunek konia? Prawie taki sam jak poprzedni. No to zobaczmy.
Geralt? Nie wiem, co zrobiłeś, ale zadziałało. Wracaj tu! Zobacz, otwierają się! Chodźmy już. No tak, już wiem, co wypaczyło mój teleport. To ten portal.
A, to dlatego wylądowałem w gnieździe utopców.
Ciesz się, że w ogóle wyszedłeś z niego w jednym kawałku.
To chyba jaskółka.
Podziałało. Idziemy.
To na pewno bezpieczne?
Musi być, skoro elfi czarodziej przygotował to przejście dla Ciri. No chodź! Gwella Glan! Strasznie tu spokojnie.
To źle?
Coś jakby cisza przed burzą. Mam złe przeczucia.
Zireael nie rozpoznano. Intruzi. Zniszcz intruza.
Gwella Glan! No i po wszystkim. Wiedziałam, że sobie poradzimy.
Tak? To następnym razem mnie uprzedź.
<laughs> Nie powinieneś lekceważyć mojej intuicji, Wiedźminie. Na przykład co do ciebie mam bardzo dobre przeczucia. W różnych kwestiach. A co zrobisz, kiedy już spotkasz Ciri? Masz jakiś plan?
To zależy od niej.
A wyobrażałeś sobie, jak to będzie? Co ona powie, jak teraz wygląda?
Nie.
Przepraszam, zagalopowałam się. Czasami zapominam, że nie znamy się na tyle, żeby rozmawiać o sprawach osobistych.
Nie martw się, jesteśmy na dobrej drodze. Tam jest teleport.
Aktywujmy go szybko, bo mam wrażenie, że zaraz wyleci na nas następny golem.
Kolejny symbol jaskółki.
No, udało się. Chodźmy. Patrz, jesteśmy po drugiej stronie mostu. To tu widzieliśmy dziki gon.
Świetnie, czyli teraz są daleko przed nami. Chodźmy. To na pewno robota dzikiego gonu.
Skoro zniszczyli strażników, to zdecydowanie nie przyszli do tego elfa z towarzyską wizytą.
A miałeś jeszcze jakieś wątpliwości? Zamrozili je, zanim zdążyły ich zaatakować.
Szaraz! Esaise. Zabartuan. Nirin Yamar. Ran.
Szentach Wir!
Co to jest?
Białe zimno. Przywołał je czarodziej Gonu. Dasz radę zamknąć szczeliny, którymi się przedostaje?
Za daleko! Musimy do nich podejść! Osłonię nas kipielą Demet i Kres! Stań blisko mnie! Gotowe! Trzymaj się blisko! Bajny Kalar! Musimy pozamykać!
Mam iść?
Ja to zrobię, tylko mnie ochraniaj! Angas Kamanak! O, zaczynam wierzyć, że nam się uda.
Jeszcze tylko jedno.
Mhm. Bajny Kalar! Angas Kamanak! Oh, udało się. Darian Anoi!
Keira! Co się dzieje?
Zaraz mi przyjdzie. To wymagało sporo mocy.
Tylko mi tu nie mdlej.
Teraz, kiedy mnie tak ściskasz, nigdy w życiu.
<clears throat> Chętnie bym ci powiedział, że możemy tu chwilę zostać i odpocząć.
Wiem, wiem. Musimy iść.
Zablokowali przejście. Może spróbuję.
Zostaw to mnie. Gwella Glam. Chodźmy, może jeszcze ich dopadniemy.
Dzięki za pomoc. Mieliśmy ciężką przeprawę.
Dobrze, że przyszłam tu z tobą. Nie poradziłbyś sobie beze mnie, prawda? No przyznaj.
W życiu.
Czeka na nas.
Uparty jesteś, Dłan.
Geralt, pomogę ci.
Odsuń się.
Przestań mi mówić, co mam robić!
Ciekawe, ile wytrzymasz.
Bella Glan! Nic ci nie jest? Już zaczynałam się bać.
Niepotrzebnie. A teraz rozejrzyjmy się tu.
To mi wygląda na laboratorium elfa.
No dobrze, zobaczmy tę wiadomość.
Zireael, to miejsce nie jest już bezpieczne. Nie zostawaj tu zbyt długo. Nie ufaj nikomu, a przede wszystkim strzeż się wiedźm z krzywuchowych moczarów. Spróbuj dotrzeć tam, gdzie widzieliśmy się ostatnio.
Tam, gdzie widzieliśmy się ostatnio, niewiele nam to daje. Psia krew!
Może to i lepiej, że nie zostawił dla Ciri jasnej wiadomości, skoro wpadł tu dziki gon. Na pewno uruchomili projekcję.
Przetrząsnęli wszystko, a gdyby mieli więcej czasu, pewnie nie zostałby tu kamień na kamieniu. Ale to nie zmienia faktu, że niczego się nie dowiedzieliśmy, ani o elfie, ani o Ciri.
No cóż, wiemy, że dobrze ją znał, podróżowali razem.
Ciekawe, czemu się rozdzielili?
Może tak było bezpieczniej, skoro elfiego czarodzieja ściga dziki gon.
Wiedźmy z krzywuchowych bagien.
Z krzywuchowych moczarów.
Keira, jeśli coś przede mną ukrywasz.
Ale ja przecież nic...
Dlaczego nie powiedziałaś nic wcześniej? Przecież ci wspomniałem, że Ciri zadarła z jakąś czarownicą.
Nie wiedziałam, że chodzi właśnie o nie. Zresztą gdybym ci o nich opowiedziała, od razu byś tam popędził. A przecież musieliśmy najpierw sprawdzić, czy Ciri nie ma tutaj, prawda? Ale teraz oczywiście wszystko ci powiem.
Teraz, kiedy przeprowadziłem cię bezpiecznie przez jaskinię?
Nie mogę uwierzyć, że tak źle o mnie myślisz. Ty chyba naprawdę masz jakiś uraz do czarodziejek.
Mhm. I nie mam pojęcia, skąd mi się to wzięło. Znasz te wiedźmy?
Nie, nigdy ich nie spotkałam, ale czytałam o nich. W jednej z chat w wiosce znalazłam stary manuskrypt. Była tam mowa o tym, że miejscowe czarownice chodziły czasem na krzywuchowe moczary. Były pośredniczkami między wieśniakami a paniami lasu. Wiedźmy nie tolerują intruzów, ale pomagają miejscowym. Ponoć to one powstrzymały zarazę w Velen.
A ty co o tym myślisz?
Chętnie uznałabym to za bajanie starych bab, ale... Kiedy przybyłam do Velen, przez pierwsze kilkanaście dni miałam paskudne koszmary. Coś wzywało mnie na bagna. Pewnej nocy wprowadziłam się w jawny sen i stawiłam temu czoła. Kontakt urwał się natychmiast. Od tamtego czasu cisza.
Jak do nich trafić?
Bagna są rozległe i niebezpieczne, ale podobno wiedźmy wskazują wieśniakom właściwe ścieżki. Księga każe odszukać kapliczkę na krzywuchowych moczarach, a później iść za śladem słodyczy.
Słodyczy?
<laughs> No tak, w Kaer Morhen nie czytają dzieciom bajek do snu. Wszyscy normalni ludzie wiedzą, że wiedźmy mieszkają w chatce z piernika, która stoi na kurzej nóżce.
Będę musiał przekonać się sam.
Weź tę księgę i przeczytaj ją. Ja naprawdę wierzę, że znajdziesz Ciri. No dobrze, to na początek rozejrzyjmy się za jakimś wyjściem.
Dobry pomysł.
Po co tu w ogóle przyszliśmy?
Tajemniczy mag zielarz. Co to jest?
Eliksir, który dostał ode mnie. Wygląda na to, że mu się przydał.
Musiał sam spalić te notatki. Dziki Gon nie byłby aż tak dokładny.
Czyli domyślał się, że go szukają.
Dziwny medalion drga, a przecież nic tu nie ma. Co jest z tą ścianą?
To iluzja. Też ją wyczuwam. Spodziewałam się, że możemy się tu na nie natknąć i dlatego wzięłam to ze sobą.
To? Czyli co?
Oko Nehaleni służy do rozpraszania iluzji. Łatwo je skonstruować, więc możesz je zatrzymać. Na pewno ci się przyda. No, i za każdym razem będzie ci o mnie przypominało.
Dzięki.
Proste, prawda?
Przekonajmy się, gdzie prowadzi to przejście.
Czujesz od lewej jakby prąd świeżego powietrza? To pewnie wyjście.
No to chodźmy stąd wreszcie.
Poczekaj, jeszcze magiczny kaganek.
Magiczne co tym razem?
Kaganek! Elf mi go obiecał w zamian za pomoc, a skoro raczej tu nie wróci, mogę go sobie sama wziąć. O ile go znajdę. Pomożesz mi?
Tak, pomogę.
No to świetnie, chodźmy.
Na pewno coś tam znajdziemy. To mi wygląda na kolejną zagadkę.
Tu jest jakaś inskrypcja.
Pokaż.
Możesz przetłumaczyć inskrypcję? Ja rozumiem 1/3, a i to nie ma żadnego sensu.
Poczekaj. Nigdy nie byłam dobra z wysokiej odmiany starszej mowy. Trudno. Przetłumaczę to dosłownie, pomijając wykwintne asonanse.
Przetłumacz tak, żeby było zrozumiałe.
Czterech strażników niosło jasny płomień, wszyscy w równym rzędzie. Pierwszy nie szedł z brzegu, drugi, co szedł obok pierwszego, grał pieśń tęskną. Trzeci szedł tuż przy swym wiernym zwierzęciu. Czwarty nie szedł obok pierwszego, lecz ten również grał. I tak strzegli swej królowej, co zasnęła pod gwiazdami.
Rzeczywiście brzmi zagadkowo. No dobra, spróbujmy to rozwiązać.
Poczekaj, coś się tam zaczęło dziać.
To prawda, jakby za ścianą się coś przesunęło.
Udało się! Jak myślisz, czyj to grób? Nie ma żadnego napisu.
Znak mewy. Gdyby nie to, że wiem, gdzie jest pochowana, powiedziałbym, że to grobowiec Lary Dorren.
Może to tylko jej pomnik.
Nie sądzę, żeby elfy chciały ją upamiętnić w ten sposób. Dla niektórych jest może bohaterką tragicznej legendy, ale większość uważa ją za zdrajczynię własnej rasy, która poniosła słuszną karę za to, że związała się z Cregennanem z Lot.
Może ten elfi czarodziej był krewnym Lary. To by tłumaczyło, dlaczego pomaga Ciri.
Może. To tego szukałaś?
Aha.
I do czego to niby służy?
Mam nadzieję, że uda mi się go uruchomić. Chodźmy stąd już, dobra?
Coś tu jest. Gdzie ten artefakt od Keiry?
Oh, wreszcie. Ale chyba było warto, prawda? To znaczy, ostatecznie dowiedziałeś się czegoś o Ciri. Wybierzesz się na krzywuchowe moczary, a opowiesz mi potem wszystko?
Nie wiem, czy będzie okazja.
Geralt, mężczyźni dzielą się na tych, którzy potrafią wykorzystać okazję i na tych, którzy potrafią okazję stworzyć. Zawsze byłam pewna, że należysz do tej drugiej kategorii. Poza tym mam do ciebie prośbę. To jak? Odwiedzisz mnie jeszcze?
Na pewno cię odwiedzę.
W takim razie będę czekać.
Bywaj, Keira. Jestem Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Co ty robisz?
Zabijam potwory. Wiedźmin Dziki Gon.